Witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj taka mała awaria nastąpiła, znaczy w sumie nie dzisiaj, dzisiaj i nie dzisiaj. <laughs> Że tak powiem. W talerzówce tutaj mamy troszeczkę roboty. Z tego względu, że tutaj ten talerz jest nowy, bo tamten się zgubił, bo piasta wypadła. No, że na polu, no, dużym polu już było ciężko znaleźć, no to trzeba było kupić drugi. No i tak wszystkie po kolei. Tutaj następny, tylko że one się już nie pogubiły, tylko łożyska po prostu są do wymiany. Jeszcze któreś tutaj było. O, widzicie jakie luzy? Dwa już mam odkręcone. Jeden już łożysko mam, znaczy bieżnie. To wszystko ogarnięte. Ta łożyska. Tutaj ten jeszcze jest nierozebrany. Muszę tutaj te śruby wszystkie odkręcić. No teraz to tego nie widać, bo, bo nie jest przykręcone, ale to jest rozwalone. Tutaj znaczy rozwalone, po prostu wyrobiło się. Tutaj uszczelniacze są, znaczy powinny być. No mamy kupione wszystko, ale no jeszcze nie założone, bo dopiero to odkręciłem. No i przez te uszczelniacze po prostu dostał się piach do środka. No i jak to mówią, brzydko mówiąc, smar łożyska wpieprzył. A raczej jego brak, bo to bezobsługowe, także tak to wygląda. No to tutaj ta, znaczy to w sumie to druga, bo ta pierwsza to jest składana. I po kolei coś tam dłubie tutaj się przy tym. No jeszcze jedną muszę odkręcić, chociaż no ciężko te śruby idą. Chociaż ta, ta tutaj poszła w miarę lekko. Ale tamtą wcześniejszą zruszyć to było naprawdę ciężko. No i tak po kolei. To co do wymiany, to do wymiany. Tam kilka jeszcze patrzyłem, są takie... Już powoli też zaczyna się coś z nimi dziać, ale jeszcze nie będę ich ruszał. Pewnie też uszczelniacze walnęły i do widzenia. Jedno łożysko już robiłem wcześniej. Dwa lata temu chyba. Nie pamiętam, które to było, bo to było później przekładane. Ale to chyba albo to, no. Już też zaczyna huczeć pomału. Żeby może było to zrobione, że kalamitki są, to inaczej by było, ale łożyska są takie, zaraz wam pokażę jakie, dwubieżniowe.
Takie właśnie. No i musiałyby mieć jakieś, nie wiem, wpustki, żeby ten smar tam dochodził, no ale nie ma. Najlepiej to by było je rozebrać, tutaj te R S-ki pościągać. No i na pewno smaru więcej wpakować, bo na pewno jestem pewny, że jest ich, jest tego smaru zbyt mało, tak jak zawsze. No ale to chwyt marketingowy. Nie ma co tu się dziwić. Szybciej się zużyją, szybciej się kupi. Polskie łożyska. D A C trzy pięć sześć osiem zero zero trzy siedem dwa R S. No tak, z tej strony R S K i z tej R S K. Jakby nie było R S-ki, jakby była kalamitka jakaś, to może byłoby inaczej. No ale jak dwurzędowe, to trochę tak lipa. To teraz ogarnę piastę, poobsadzam to wszystko, no i już jeden, jeden talerz będę mógł przykręcić. No i zaczyna padać. No cóż, tak to bywa. A tata miał jechać pryskać łubin. Także jak to widać, nowy uszczelniacz założony, nowe łożysko. Ładnie tutaj wszystko teraz pracuje. Piasta już jest gotowa do założenia, no i talerz do przykręcenia. A łożysko widzicie, tak to wyglądało. O, takie fajne łożysko. Same kulki. Nie chciało się to za bardzo obracać, no. Jak się talerzem ruszało, no to wiadomo, będzie to się ruszało, ale jak już później się zdjęło, no to ciężko było to łoż, to łożką właśnie poruszać, bo to jest z drugiej piasty. A tutaj są, widzicie te, właśnie to jest oto to i na to nachodzi uszczelniacz ten kasetowy. A to zostało, no, tak jakby ze starej piasty i starego talerza. Bo później już piasta była z nowym, z nową tą, z nowym tym sworzniem, nakrętką. Nowy talerz, wszystko przyszło, także już tam było wszystko złożone. No ale tata wziął jeszcze pięć na zapas y, łożysk i tych y, uszczelniaczy kasetowych. Także, także taka to robota. No trzy trzeba wymienić. Ale teraz wszystko nasmarowałem. Szkoda, że tutaj nie ma z boku kalamitki. Nie wiem, jakby to miało wyglądać, bo jak jest to łożysko kasetowe, no to trochę tak, znaczy nie łożysko, nie łożysko kasetowe, tylko te dwubieżniowe, to musiał być, musiało być jakieś tam wejście do tego, żeby po prostu to smarować. No ale jak są R S-ki, no to nie wiem, nie mam pojęcia, jakby to musiało być zrobione.
Pewnie jakaś musiałaby być po prostu przewiercone. I kalamitka. Ale cóż, jest jak jest. Za to to wszystko może tak szybko pada. No zostało mi jeszcze dwa do złożenia. Jedno to jest ciężko wybić, bo tak jest zapieczone i wyrobione tutaj, gdzie jest ten uszczelniacz. W tym miejscu tutaj. Także nie wiem, czy nie trzeba będzie kupić nowej piasty. Jeszcze tamtej, tamtego jednego talerza z piastą nie odkręciłem. No bo po kolei wszystko robię, a teraz już czas obrządków, także jeszcze nie, może po obrządkach coś tam podziałem, zobaczymy. No ale jest, zdaje się niby niedużo roboty, ale... Bo tylko jedno łożysko, jeden uszczelniacz, ale jednak schodzi się przy tym. No i oczywiście nie mogłem odkręcić jeszcze nakrętek od talerza trzech, bo tak były, nie wiem, zapieczone, zawalone syfem, nie wiem. Mimo to, że szorowałem je szczotką drucianą, to tak ciężko szły, że masakra. Ale teraz wszystko przesmarowałem. No i jeszcze talerz, tylko nie wiem, czy najpierw przykręcę, czy później. No i to trochę dla mnie tutaj dziwne to jest zrobione. No ale no jak już jest, to, to jest. Tutaj idzie taka gumowa podkładka, a są ereski, także nie wiem w jakim to celu jest, czy to uszczelnia bardziej, czy jak, ale myślę, wydaje, że raczej tak. Bo ona wchodzi w tutaj w ten rant. Sorry, że palcem pokazuję, no ale już, no, nieważne. No i to uszczelnia, ale i tak tutaj piasek był w tym miejscu. No i R S K na pewno zawsze coś tam przepuści. Tym bardziej, że zawsze jakieś tam później przyjdą drgania, nie wiadomo co, obciążenia. Się trochę przegnie i naleci. Dominik, przywitaj się z widzami.
Siema.
<laughs> Nie widzicie go, bo się schował pod talerzówką.
Kurwa. Kurwa tak.
Dobra, następny talerz będzie już zrobiony, jeszcze jeden został. Ale piast, na piastę czekamy, jutro będzie. Teraz odczepiamy talerzówkę, no i... Czekajcie, pomogę, przytrzymam.
Jak to coś kurwa jeszcze tutaj złapać nie mogę.
I będziemy, znaczy, no, będzie złożona słoma. Nie, nie słoma, siano. W sumie słoma też.
No.
Pewnie w przyszłym roku znowu będą łożyska do wymiany jakieś. Tylko najgorzej jest...
Tu chyba na środku te najbardziej, najciężej mają, bo tak po dupie dostają, że to tak siada na środku.
Chyba na to wygląda. No bo te, pie...
Tu wziąłeś?
trzy, te trzy tutaj.
No, że tak jakoś ten. W sumie to cztery, bo ten, ten, ten.
A, znaczy nie, te, ten, ten, ten i ten trzeci i na końcu.
A nie, czekaj, trzy, trzy. I ten tu.
Znaczy przedostatni. Dokręcić to nie jest problem, tylko odkręcić to był problem.
No to delikatnie idziesz później, ja nie wiem, mówię, że na drobnym gwincie tak ciężko szło.
Ale przy dokręcaniu widzisz, elegancko idzie, nie?
No.
Tylko w sumie jak chcieliśmy, bo tu jest inny teraz sworzeń włożony, bo wcześniej jak próbowaliśmy, to ciężko szło na tamtym sworzniu.
No zajebiste dojście tu, kurwa, po chuj jest.
<laughs> Widzisz, ja wczoraj odkręciłem ten, ciężko było, słabe dojście, a i później ten brzeżny. Tego już nie zdążyłem, bo później musiałem do brzątków iść. Ale jeszcze tutaj nie wszystko w tej talerzówce. Jeszcze zostało troszkę innych rzeczy do zrobienia. Znaczy w sumie nie innych, tyle że dwie sprawy są do zrobienia. Trzeba będzie pospawać mocowanie. O, tutaj widzicie, tu jest, jest nadpęknięte, ale tutaj to jest delikatnie. Tylko tak troszeczkę. Z drugiej strony jest gorzej. O, majny Ukraina. O, tutaj widzicie, już jest spore pęknięcie. Trzeba będzie to wyszlifować, pospawać, a potem dać jakieś wzmocnienie z tej strony i, z, i myślę, że z tej jeszcze. Jakiś płaskownik czy coś w tym stylu. Czy od góry dać coś tutaj, nie wiem, to jeszcze się okaże. Zobaczymy.
Dobra, chyba dość.
Nie.
Jasnym zajdzie i tak się nie odkręci.
<laughs> Nie ma możliwości.
Tego, tego talerza teraz spawać nie będzie.
Teraz nie. Teraz odczepimy talerzówkę i będzie na razie tyle. A żeby tak przyszło wszystkie łożyska zmieniać na raz.
Szczerze, jakbym przyszło wszystkie łożyska zmieniać, to ją wypierdolić na plecy i by wtedy odkręcał.
Chyba.
I się nie pierdolił. Wtedy by miał duży, wiesz, duży obrót, nie? Na tym.
No tak ciężkie dojście.
Nie dość, że dojście ciężkie, jeszcze mało. Mało miejsca na kręcenie i...
Taka to robota. Także do następnego filmu zapraszam. A ten już kończymy.
Siemano.
Zapraszam na Facebooka, Instagrama, no i do oglądania naszych kolejnych filmów i poprzednich.